Cześć, witajcie, ja jestem Michał i witam was w kolejnym odcinku z serii mapy. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, mapa Kastylia. O, wybrałem tą mapę dlatego, że jest tu mnóstwo miejscówek do pokazania. Um, to co, zaczynamy. Startujemy ze strony północnej mm, i pokażę wam kampę, w którą najbardziej opłaca się wjechać właśnie radzieckim medem, Leopardem pierwszym, S T B jeden czy też Pattonem. No, ogólnie każdym medem dziesiątotierowym i wszystkim, co ma twardą wieżę i niezłe opuszczenie działa. Um, z tego miejsca naprawdę jest fantastyczny przestrzał. Mam przestrzał na zamek, na przejazd tutaj, tą drogą. W każdym momencie możemy się cofnąć w tam, tam i zdekapować. No i wiadomo, przestrzał tutaj na wiatrak i tak dalej. Oczywiście można też wjechać wyżej, a ja, ale ja jednak polecam tutaj, zwłaszcza S T B jeden, jak staniemy, to jest sieczka, bo wiem, co potrafi S T B jeden, nie grałem, ale wiem, co się stanie, jak tu staniemy S T B. Tu też można podjechać spokojnie i z tego krzaczka sobie spotować, tylko że tu trzeba mieć już bardzo dobre opuszczenie działa, tak? Czyli radzieckie medy raczej nie. Po stronie północnej jest przejazd tędy i wjazd w to miejsce, aby mieć przestrzał oraz spota na całą tą część tutaj, tak? Jest to bardzo dobre miejsce moim zdaniem. Tutaj na przykład za kamyczka jakimś czymś twardszym, tylko trzeba uważać tutaj na bok. Czymś twardszą wieżą i niskim. Znowu S T B, radzieckie medy. Polecam. W to wcześniejsze miejsce, bo jeszcze chciałem dopowiedzieć, da się wjechać naprawdę bardzo dużą ilością czołgów, bo sprawdzałem. A trzecim miejscem, które nie jest skapione, używałem go już bardzo dawno temu. Kiedy pamiętam jeszcze te czasy, kiedy jeździło się um, tutaj całą drużyną na zamek i walczyło się o zamek, to wtedy moim zdaniem to była mapa fantastyczna. Ogólnie według mnie Kastylia jest mapą, która jest najlepsza do stosowania tysiąca różnych taktyk, tak.
Mm. To miejsce tutaj, wjeżdżamy sobie na zameczek i przyjeżdżamy tutaj po prostu. I tu mamy taką półkę. Korzystałem z niej bardzo długi czas, zawsze jak zostanę sam na kogoś i potrzebuję, to wjeżdżam tutaj i mamy, proszę, wygląd, wygląd. Mm. <clears throat> Wiadomo, nie tylko ja korzystam z tej miejscówki, tak, ale naprawdę nie zgapiłem tej miejscówki od nikogo. Dawno, dawno temu ją odkryłem. Także ze strony północnej to to by było na tyle. A teraz zapraszam Was na stronę południową. Od strony południowej ja zdecydowanie polecam grać, o, no tak samo wiatrak, tak? Ale nie polecam kampić, bo jest dużo, dużo mniej takich miejsc właśnie ukrytych. Mm, I dlatego na tej właśnie mapie, o, jakieś lagi złapałem pięknie. Medem można pojechać zawsze też w to miejsce tutaj, no za ten most i tutaj przejechać. O, a jak się uda, to nawet przejechać tam dalej. Tutaj i stąd mamy przestrzał pięknie na wyjazd i możemy pospotować. A jeśli jesteśmy odważni i wiemy, że będziemy mieli osłonę, to wjeżdżamy sobie tutaj po prostu i w tym miejscu takim S T B jeden też dokładnie obiektami sto czterdzieści różnymi takimi czołgami przejeżdżamy sobie i mamy przestrzał. Dodatkowo możemy się wycofać też tutaj. Wiem, że to jest bardzo często używana miejscówka, ale stwierdziłem, że ją pokażę, bo naprawdę nie wszyscy nie wiedzą. Drugim miejscem od strony południowej jest miejsce, którego ja używam, które odkryłem niedawno i którego mało osób używa, na szczęście bądź też niestety. Jest wjazd tutaj w to miejsce. Jeśli wjedziemy sobie w to miejsce, możemy spokojnie spotować na tą odległość takim obekiem sto czterdzieści. Naprawdę wypróbowane, możecie sobie sprawdzić. Wypróbowałem. Polecam. Trzecim miejscem od strony południowej jest miejsce, z którego również korzysta stosunkowo bardzo niewiele osób. Jest to miejsce, tak samo jak po drugiej stronie, wjeżdżamy sobie tutaj i stąd też mamy piękny przestrzał na Hilla. Jeśli mi nie pozwolą, pozwoli internet, to wam pokażę. No i stąd proszę, piękny przestrzał na Hilla.
No. To by było na tyle w odcinku o mapie Kastylia. Jeśli Wam się spodobało, dajcie łapkę w górę, możecie zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco i napiszcie w komentarzu, jaką mapę chcielibyście zobaczyć następną. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się.